Cześć, z tej strony Daniel Śmigiela i zapraszam Cię na kolejne wideo, w którym opowiemy sobie o tym, jak połączyć się z naszą instancją E C dwa, którą utworzyliśmy w poprzednim odcinku. Ja pozwoliłem sobie zalogować się już do naszego konta A W S-owego, do kon-, do konsoli A W S-owej i to jest główny widok. To jest ten widok, w którym mamy wypisane, wylistowane wszystkie nasze usługi, z których możemy skorzystać. Polecaną dla nas usługą jest E C dwa, z której korzystaliśmy wcześniej. Przejdziemy sobie do instancji E C dwa. Tutaj mamy, mamy statystyki naszych instancji. W chwili obecnej mamy uruchomioną jedną instancję, czyli tą, którą utworzyliśmy wcześniej. Przechodzimy sobie do niej. Jak widzimy, ona funkcjonuje. Jest to T dwa Micro, którą utworzyliśmy sobie na rok za darmo. Jej adresy I P i wszystkie szczegóły. Następnie zaznaczamy sobie tą instancję, bo chcemy się z nią połączyć i klikamy przycisk Connect. Tutaj pojawia nam się informacja o tym, jak możemy się połączyć z naszą instancją. Mamy jej adres I P. Tutaj możemy spersonalizować sobie, y, nazwę użytkownika, jaki będzie się z nią łączył. Ja pozostawię nazwę random, y, utworzoną wcześniej przez, y, A W S, czyli domyślną. I nas interesuje połączenie przez klienta S S H. Jeżeli korzystasz z Windowsa, y, będziesz musiał użyć klienta, który trzeba doinstalować. Przeważnie najbardziej polecanym klientem na Windows jest klient PuTTY. PuTTY jest do pobrania za darmo z internetu, z oficjalnej strony w w w kropka putty kropka org. E, można go sobie pobrać. Interfejs, nie wiem, czy będę w stanie Ci pokazać interfejs PuTTY'ego, jak wygląda mniej więcej. Jest to program okienkowy, proszę bardzo. Jest to program okienkowy. E, tutaj podajemy tak samo hosta, podajemy port, na którym się łączymy, jakim protokołem się łączymy. I jeszcze tutaj gdzieś wybierało się użytkownika. Mm. No nieważne, w każdym, w każdym razie jest to do, do czytania, albo postaram się też dograć jeszcze wideo, jak połączyć się z naszą instancją przez, y, PuTTY. Bardzo ważne jest, abyśmy mieli zachowane klucze, które utworzyliśmy sobie przy, e, tworzeniu instancji E C dwa. Ja te klucze zapisałem na pulpicie, jak dobrze pamiętacie. Cały czas je tutaj mam. Dobra, przejdziemy do naszej instancji. Mamy tę informację, e, jak połączyć się przez klienta S S H. I jest to bardzo proste. Otwieramy naszego klienta S S H.
Przechodzimy do lokalizacji, gdzie z-, znajduje się nasz plik z kluczami. Zmieniamy uprawnienia do tego pliku z kluczami. czterysta. Polecenie chmod to jest zmiana uprawnień, a natomiast wartość czterysta oznacza, że tylko właściciel będzie miał prawo odczytu tego pliku. Nie będzie miał prawa zapisu i nikt inny oprócz właściciela nie będzie mógł go odczytać. No i tutaj podajemy nazwę tego klucza, nazwę, nazwę pliku z kluczami. Jeżeli ty zapisałeś sobie pod inną nazwą, wiadomo, że ty będziesz musiał użyć innej nazwy. No i teraz łączymy się z naszą instancją E C dwa. Nasza instancja E C dwa to jest jej adres. To jest adres naszej instancji. A to jest przykład, jak tego użyć. Czyli w Linuxie jest to S S H minus i klucze P E M, czyli plik z kluczami, które utworzyliśmy. Jeżeli twoja nazwa jest inna, wiadomo, musisz to podmienić. I tutaj nazwa użytkownika, którą podaliśmy tutaj, małpa i ten hościk. Ten hościk, który jest podany tutaj. I to wystarczy. Dobra, kopiujemy. Tu jest. Udajemy się do terminala. W terminalu jesteśmy w katalogu domowym mojego użytkownika, więc przejdziemy sobie do katalogu C D, to jest polecenie Change Directory, i przechodzimy sobie do Desktop. I tutaj mamy nasz plik klucze P E M, jak widzisz. Zmieniliśmy uprawnienia na odczyt tylko przez właściciela dla kluczy P E M. Następnie wklejam komendę, którą skopiowałem sobie wcześniej z naszego portalu na A W S-ie. Jak widzicie, S S H minus i klucze P E M i wciskam Enter. Tutaj pyta, czy na pewno chcemy się połączyć. Wpisujemy yes. I teraz jesteśmy połączeni z naszą jednostką E C dwa. To już jest nasz system w chmurze, nasz serwer w chmurze. Jak widzisz, jest tutaj Ubuntu, czyli użytkownik oraz adres I P, na którym stoi nasz serwer. Tutaj wydałem polecenie uname a i widzimy, jest to Linux na takim I P, jest to wersja Ubuntu, G N U Linux. Ja, ja pracuję na Archu. Ja pracuję na Archu, yy, więc zobacz sobie, jak to u mnie wygląda. U mnie jest to Arch. Pokazuję Ci to po to, żebyś wiedział, że to, co wypluła tutaj konsola, to jest zwrotka z instancji E C dwa, a nie jest zwrotka z mojego systemu, na którym pracuję. No i to by było na tyle. Jesteśmy połączeni, teraz w pełni możemy pracować, możemy tutaj wydawać normalne polecenia ubuntowe.
To jest update, y, pakietów, update repozytorium pakietów. Jak będziemy coś instalować, warto wydać to polecenie przed każdą instalacją pakietu, aby mieć pewność, że ściągamy jego najświeższą, y, wersję. Czy mamy tutaj MySQL-a? Nie mamy MySQL-a. Y, MySQL-a trzeba doinstalować. Jak widzisz, system nam tutaj proponuje dwa pakiety, albo MySQL Client, albo MariaDB Client Core. My będziemy korzystać raczej z MariaDB, ale instalacja wszystkich potrzebnych pakietów, takich jak właśnie MySQL, jak Apache, bo przypuszczam, że Apache'a też nie ma. Nie ma Apache'a. Apache'a będziemy potrzebować po to, żeby uruchomić serwer, e, www na naszej instancji. Dobra, to by było na tyle w tej części. E, Serdecznie dziękuję, że zechciałeś obejrzeć i uczestniczysz w moim krótkim kursie, jak stworzyć swoją pierwszą stronę www za darmo w oparciu o chmurę A W S. Jeżeli się podobało, jeżeli jesteś ciekawy, co będzie dalej, to zostaw proszę suba, zostaw łapkę w górę. A tymczasem zapraszam Cię do kolejnego odcinka, w którym poinstalujemy wszystkie potrzebne, e, usługi oraz zainstalujemy na naszym serwerze WordPressa. Trzymaj się, cześć!